Każde miejsce na świecie ma swoją historię czekającą na to, aby zostać opowiedzianą. Za pomocą kamery odkrywam duszę każdego celu podróży. Moja pasja do kinematografii prowadzi mnie przez nieskończone krajobrazy, zawsze w poszukiwaniu idealnego ujęcia. Drony pozwalają mi malować niebo, łącząc muzykę wiatru z symfonią barw, którą tylko matka natura może stworzyć. Moje podróże to nieustanne dążenie do uchwycenia istoty miejsca, przeżycia chwili, oddychania razem z ziemią. Technologia jest moim sprzymierzeńcem. Dzięki color gradingowi przemieniam zwyczajne w niezwykłe, odkrywając ukryte piękno w każdym kadrze. Green screen otwiera drzwi do niewyobrażalnych światów. To jest mój showreel, okno do mojej duszy filmowca. Zaproszenie do wspólnej podróży przez ekran, do miejsc, gdzie piękno i pasja splatają się w wieczny taniec. Każde miejsce na świecie ma swoją historię, czekającą na to, aby zostać opowiedzianą. Za pomocą kamery odkrywam duszę każdego celu podróży. Moja pasja do kinematografii prowadzi mnie przez nieskończone krajobrazy, zawsze w poszukiwaniu idealnego ujęcia. Jestem opowiadaczem historii, eksploratorem nieznanego, twórcą marzeń. Gdzie technologia, osobiste przeżycia i muzyka łączą się, tworząc niezapomniane ujęcia. Z każdą edycją, każdą nutą staram się zostawić ślad w tym świecie. Uchwycić magię, którą dostrzegają tylko czujne oczy. Dołącz do mnie w tej podróży odkrywania, emocji i nieskończonego piękna.